W sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Słubicach odbyło się kolejne w tym roku śniadanie u starosty. Tym razem gośćmi byli pracownicy socjalni powiatowych placówek, a spotkanie związane było z ich niedawnym świętem.
No ładnie to pan powiedział. <laughs> Dlatego staram się dochować tej tradycji, którą żeśmy prowadzili w poprzedniej kadencji, że zapraszamy może w tym roku trochę z opóźnieniem e, tygodniowym prawie, ale wszystkich pracowników e, socjalnych, żeby pracowników zajmujących się sprawami socjalnymi w naszym powiecie, żeby ich uhonorować, żeby ich ugościć, żeby im podziękować za ich trud, pracę i to, żeby wtchnąć w ich nadzieję, że ta praca, którą wykonują, jest naprawdę pożyteczna i służy mieszkańcom naszego powiatu. Dlatego widać, jak te osoby, które zajmują się sprawami socjalnymi, poświęcają swój czas, swoją energię i tą pracę, którą wykonują, pokazują na zewnątrz, żeby ludzie widzieli, że my zajmujemy się sprawami socjalnymi, osobami młody, dziecia, dziećmi, seniorami, ludźmi potrzebującymi, osobami wykluczonymi, rodzinami wykluczonymi. To są właśnie te panie w większości, które tą pracę wykonują i dziękujemy im za to i dlatego jest to spotkanie dzisiaj.
Dołączamy się do gratulacji wszystkim paniom i panom, życzymy zawsze uśmiechu, nawet w tych nierzadko trudnych sytuacjach.